Halo, hej, dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Risena dwójki i będziemy... O, coś tutaj jeszcze leży. Będziemy wchodzić do tego tutaj Puerto Isabella, czy jak to się nazywa to miasto całe. No już tutaj widać, że tak łatwo chyba nie pójdzie, bo są strażnicy, ale może, kto wie. Wydaje mi się, że jeżeli wejdziemy do tego miasta, to zrobi się z tego taki odcinek bardzo pogadankowy, to znaczy nie ja będę gadał niestety, tylko tutaj postacie i będzie trzeba ich wysłuchać, ale tutaj rzeczy rośnie. Będzie trzeba ich wysłuchać, pogadać, porobić jakieś zadania. Może znajdę mapę, to by było fajnie.
Stać! To Puerto Isabella pod ochroną komendanta Sebastiano z Inkwizycji.
O, bezimienny, witam.
Zatem dobrze trafiłem.
Momencik, piracie. Czego tu szukasz?
Przybywam po rum. To są takie ciekawe wybory. Z jednej strony można powiedzieć taką jakby prawdę i może się oni zgodzą na to, a z drugiej strony no tak po piracku przybywam po rum, wal się, będę rozmawiał później z lepszymi od ciebie, nie? Z jakimś tam kapitanem czy coś. No i tak dałbym to.
Przybywam tu po rum.
Rum? Któż nie lubi rumu? Ale mam złe wieści. Przez przydziały brakuje nam rumu.
Okej. O kurczę. No ale mam też rum przy sobie, mogę ci jeden dać. Tak dziwnie, przyszedłem po rum, a oddaję mu rum z jednej strony, ale dobra.
Mam tu butelkę, widzisz?
Ładna, z Nikaragui. Stamtąd pochodzą tylko dobre towary.
Tikaragu.
Mogę zatem wejść?
Możesz wejść. Lepiej od razu zdaj raport komendantowi Sebastiano. Przestrzegaj zasad. Pistolety w kaburach i nie dotykaj niczego, co nie twoje.
Spróbuję.
Widzę.
Jasne.
A, witaj w Puerto Isabella.
No i dobra, w sumie to jakoś wyszło, nie? Nie wiem, czy najlepiej jak się dało, ale za to... Nie wiem, wydaje się to okej. Co byś powiedział, że... Co tu się dzieje? What the hell? 25, no nie, niestety. Widziałeś to? Nawet nie widział chyba. Mniejsza o to. Dobra, no to wchodzimy dalej. Jacyś murzyni pracują. O, witaj.
Chyba musisz się napić.
No chyba tak.
Chyba się nie znamy, prawda, Złotko? Nieczęsto widuje się tu nową twarz.
Jestem piratem. <laughs> Z kim mam przyjemność?
Z kim mam przyjemność?
No proszę. Dobrze wychowanego mężczyznę spotyka się tu wyjątkowo rzadko.
To dawaj złoto.
Jestem Sofia. Miło mi cię poznać, kochanieńki.
Dobre pierwsze wrażenie. Pięknie. Przydało się mieć złotoustego. Muszę się czegoś napić.
Muszę się czegoś napić.
U mnie nikt nie chodzi spragniony. Co mogę dla ciebie zrobić, kochanie? Może grogu?
Pokaż.
Co tam masz poza grogiem?
Rozejrzyj się, kochany. Mogę wymienić się wieloma rzeczami. Jeśli chodzi o skarb, mogę zapłacić złotem.
Jakie te gestykulacje.
Brzmi nieźle.
Jeśli chcesz coś wiedzieć, kochany, musisz tylko spytać.
<laughs> Może się dają wypytać o jakieś skarby. O właśnie. Ale pohandlujmy jeszcze najpierw. Sól.
Można sobie nią kręcić, spoko. Stary coś tam, twardziel kuloodporny. Ile to kosztuje? 200, nieważne. Czarna chustka. To są jakieś takie fajne sprzęty, tylko ja tak patrzę, to ja chyba mam lepsze rzeczy. Tak, z tego DLC to jest tam wszystko tutaj ładne. Chwała, to mamy w sumie to samo. Połyskliwy pierścień ze złota. A nie, zaraz, jak ja to popatrzyłem na dół. Podłe sztuczki złotousty, tutaj złotousty też. Dobrze jest mieć taki pierścień, tak mi się wydaje. Dobrze jest mieć coś takiego, bo czasem można nam piątki zabraknąć i wtedy sobie po prostu zmieniamy pierścień na chwilę i tyle, nie? To jest <clears throat> taka dość dobry pomysł się wydaje być. Mapa z drogą do skarbu. To oczywiście kupujemy od razu. Nie ma tutaj problemu. Będziemy szukać skarbu, bo to jest bardzo fajne. Rum albo to. To jest tańsze, mniej opłacalne, więc raczej wezmę to. Ile tych rumów sobie wezmę? Nie wiem, ze 3 na razie. I co? I nic więcej od ciebie nie chcę. Sól do oślepiania wroga, tego nie chcę. Mogę ci coś sprzedać. Aha, właśnie, dobrze, to ktoś mi tutaj zauważył, ale to... Albo dobra, bo zapomnę, to najpierw zrobimy tak, że ja... Ta szabla jest lepsza, tak? 20, tak, muszę sobie to założyć i dać na jedynkę, bo teraz będę już wyciągał tę szablę i nią walczył, a nie z powrotem tamten miecz oficerski.
Jaki skarb można tu znaleźć?
Stare świątynie są pełne złota i nefrytów, posążki, idole, maski. Każdy człowiek wystarczająco odważny lub głupi, by szukać skarbu, może bardzo się wzbogacić.
Lub zginąć.
Jakie ona ma te gestykulacje?
Owszem, jeśli szukasz złota, mam pewną robotę do wykonania. Ale nie jest pozbawiona ryzyka.
No gdyby była, to pewnie byś to sama może zrobiła.
Czy jest coś konkretnego, co chcesz kupić?
Skoro już pytasz, kochaniutki, przydałoby się kilka butelek porządnego wina.
Coś tam mam.
Ostatnio magazyn nie był zbyt dobrze strzeżony.
Ale może nie kilka.
Większość wina została wyzwolona.
Co to ma wspólnego ze mną?
Niemal każdy tutaj ma schowaną buteleczkę. Jeśli znajdziesz jedną, dobrze ci zapłacę. Co powiedziałeś?
Ile ci potrzeba?
5 wystarczy, ale wezmę wszystko, co uda ci się znaleźć.
Zobaczę, co da się zrobić.
Świetnie, będę tu czekać, słodziutki. A jeśli kogoś szukasz, znajdziesz go najpewniej właśnie tutaj.
Jasne, no i w sumie mam to jedno wino, ale dobra.
Co cię tu sprowadza?
Nie miałam wyboru, kochanie. Stare imperium jest w ruinach. Miguel i ja widzieliśmy napis na ścianie w kalderze. Wsiedliśmy więc na pierwszy statek.
Powiedz mi więcej o Arborei.
Arborea to ogromne i stare miejsce. Wiele potrzebnych ci rzeczy znajdziesz tu, na wybrzeżu Ostrzy. To nie jest najbezpieczniejsze miejsce na świecie, ale chroni nas inkwizycja.
Chcę dowiedzieć się więcej o Wybrzeżu Ostrzy.
Strzelaj, kochaniutki.
Dlaczego ten teren nazywa się Wybrzeże Ostrzy?
No, są pewnie takie informacje ogólne, no ale...
A niech mnie, co to za pytanie?
Nie wiesz?
Może dlatego, że na mapie wygląda jak wygięte ostrze kordelasa. Mogło być gorzej. <laughs> Mogli go nazwać świńskim wybrzeżem ostrzy.
Okej, tu może masz jakąś mapę właśnie, bo ja nie widzę tego.
Dlaczego wybrzeże nie zostało zniszczone?
Nie wiem, ale to, że nie zostało zniszczone, nie znaczy, że nie jest niebezpieczne. Ale mamy protektorów, by patrolowali teren.
Czy jest niebezpieczne?
Cóż, przede wszystkim są tam dzikie zwierzęta. Małpy, jaguary i inne takie. No i są szaganumbi. Dzikusy żyjące w głębi lądu. Z nimi nie handlujemy.
Ale pozwalacie im dla was pracować.
Wszyscy, których tu widzisz, to niewolnicy słodziutki.
Okej. Czego ty możesz mnie nauczyć?
Wszystkiego nauczyłam się na Uniwersytecie Życia.
Okej. Działania tego, zastraszać innych. Chcę być groźniejszy. Czyli to zastraszanie jakby. Umieć każdego zastraszyć. Nosić rany postrzałowe. Trochę tego ma, kurczę, tylko dalej nie wiem właśnie w co inwestować. Co tu ma taki większy sens. Nie wiem, z jednej strony... <clears throat> No, czerwone wino. Z jednej strony możecie dać znać w komentarzach, z drugiej strony no mógłbym to sam teoretycznie jakoś robić. Nie wiem, czy on się obrazi, że ja to wezmę. Zacznę się skradać, to wtedy na pewno nie. Dobra, co tu macie na tych murach, jak już tam idziesz? Macie na przykład wejście tutaj. Co tutaj jest? Ktoś tutaj jest? Jest armata. Mogę sobie strzelać z takiej armaty? <laughs> Okej. Tutaj niestety nie ma. Akurat powinni to odwrócić. Prędzej bym strzelał w morze, jakby jakieś statki przypłynęły, niż tutaj w ląd. <laughs> Dobra, nie mogę stąd nic wziąć. No muszę niestety tutaj sobie to wszystko poprzeglądać. Może coś fajnego znajdę, jakieś cokolwiek, nie wiem, na przykład mogłoby tutaj leżeć, ale nie leży. Mapa, mapa. Najważniejsza rzecz w tym momencie, żebym znalazł jakąś mapę. Jest ten statek, też statek trzeba będzie zwiedzić. Na statku może się coś nawet uda ukraść na przykład. Się zobaczy, co to za dzikusy, czy któryś z was ma imię? Masz imię.
Wiesz coś o Guczo, zwanym Wroną?
Chcesz porozmawiać? Jestem głodny. Przynieś mi mięso, to pogadamy.
No i teraz zastraszanie jakbym miał.
To kiepski pomysł.
No właśnie.
Zobaczę, co uda mi się znaleźć.
Moje miejsce.
Aha, ale nie mam tego mięsa tak jakby przy sobie. Może, nie wiem, surowe? Nie powinien to być zapas żywności, nie? Ale surowe mięso mu dawać? Nie wiem, może mu to wystarczy, może mu to pasi. Co tutaj dalej jest? Tu już coś widzę, jest wino. Także już ze trzy te wina mam, albo czerwone wino może to musi być, no właśnie. Ja tam chyba miałem takie zwykłe. Dobra, to zanim wejdę tam w głąb, to jeszcze zobaczymy sobie, co jest na statku. To by było dość logiczne. Na przykład skrzynka.
Bez zamka. Także tu jakichś super rzeczy nie będzie, ale zawsze coś. No i co tu? Halo, stop. Wow. Tu mnie pewnie nie wpuścicie, ale warto spróbować.
A ty gdzie się wybierasz?
Na statek?
Co to, to nie. Rozkazy od komendanta.
Zrobisz sobie kiedyś przerwę?
Żebyś mógł się tu wśliznąć? Nie ze mną te numery.
Łyk grogu?
Bardzo chętnie.
Czy mogę teraz wejść na statek?
Pewnie nie.
Nie.
No, tak myślałem.
Zmywam się w takim razie.
Uważaj, jak idziesz.
Tylko straciłem grog. No i cofnęli mnie, ale chamstwo. Dobra, mógłbym wczytać, ale dobra, niech tak będzie. Niech sobie łyknie, niech wypije za moje zdrowie. Co ty robisz? Co ty? Uderzył się w palca pewnie. <laughs> Raz. No i w łapę. No dawaj, chcę to zobaczyć. Może być ciekawe. Teraz chyba. No weź, no kurde. A to się wali. <laughs> Dobra, nieważne. Zapisano grę. No to co, u tej babki nic więcej nie mam. Mam mapę do skarbu, to sobie potem jak będziemy stąd wychodzić zobaczę. Miguel jakiś.
Tak, jestem Miguel, właściciel magazynu tu, w Puerto Isabella.
Nie pytałem.
Co mogę dla ciebie zrobić?
<laughs> Masz towar, który... Właśnie.
Masz towar, który możesz mi sprzedać?
I tu może masz mapę.
Nie, moja żona Sofia się tym zajmuje.
Myślałem, że ty jesteś szefem magazynu.
Myślisz, że nie mam co robić? Przy tej całej papierkowej robocie i przyjmowaniem towaru? Odkąd Alcazar wprowadził przydziały, wszystko trzeba sprawdzać dwa razy. Księgowość jest bardzo wyczerpująca nerwowo. Jeśli coś pójdzie źle, to mnie będą winić.
Może powinni wypłacać ci dodatek za niebezpieczną pracę.
Chciałbym, żeby ludzie doceniali mój wysiłek.
Ludzie, to banda niewdzięczników.
Ty to powiedziałeś, przyjacielu, ty wydajesz się radzić sobie w życiu.
Możesz to tak nazwać.
Na plaży leżą drewniane skrzynie. Morze wyrzuciło je na brzeg.
I chcesz, żebym ci je przyniósł.
No, parę znaleźliśmy w sumie.
Dobrze cię za to wynagrodzę. Zastanów się.
Dobra, jasne.
Ta kolonia jest spora.
To tylko fragment, baza do podboju reszty kontynentu. Najniższym punktem jest port. Tam jest brama i magazyn. Ale nie możesz tam wejść. Ani na statek. Wyżej znajdziesz rzemieślników i fermy świń. Komendant Sebastiano i jego protektorzy są najwyżej, w garnizonie. Czy mogę coś jeszcze zrobić?
Tak, daj mi mapę.
Mam pytanie odnośnie kolonii. Daj mi mapę. Są tu jakieś inne... Dokąd mogę pójść?
Dokąd mogę pójść?
Nie wchodź do budynków, zwłaszcza do magazynu.
A do garnizonu?
Okej.
Musisz zapytać komendanta Sebastiana.
Dobra, jasne. Inne wyjścia?
Są tu...
Ścieżka przez dolinę do środkowego poziomu. I brama główna, obok garnizonu.
Też strzeżona?
Jeszcze pytasz?
<clears throat> Okej, jasna sprawa. Po co to przedziały?
Po co te przydziały?
Środek zapobiegawczy. Wszystko przez tego pirata Wronę. Póki nie dowiemy się, czy jest bardzo groźny, bądźmy ostrożni. Kto wie, jak długo tu będziemy.
Co wiesz o Wronie?
Pewnego dnia pojawił się na morzu i zaatakował naszą jednostkę. Tylko szybka reakcja Alcazara uratowała kolonię od grabieży.
Co zrobił?
Zatopił statek Wrony. Ach, szkoda tylko zapasów. Mogliśmy je wykorzystać.
Okej, czyli jest zatopiony ten statek, o cholera.
Co teraz planuje Wrona?
Stracił statek, ale wciąż jest gdzieś w dżungli. Piraci. Z nimi wiecznie są problemy. Jeśli chcesz się tam udać, zalecam ostrożność. Alcazar gra z nim na zwłokę, dlatego mamy przydziały.
Okej, z tym Alcazarem będzie trzeba pewnie porozmawiać. No i ja to bym się wkradł do tego magazynu chętnie. No przecież nikt nie patrzy, no dajcie spokój. Ja sobie tutaj pobuszuję, zapiszmy. 35, cholera. O nie, idzie ktoś. 25, no kurde, zawsze mi brakuje troszeczkę. Tak bym się tu fajnie obłowił. Troszkę się wolno łazi, ale jeszcze zobaczę u góry, co się dzieje. Okej. Jakieś złote kielichy, cokolwiek, nie? Żeby na kasę chociaż. I drzwi <laughs> 75. Ej, wow, to tutaj będąc złodziejem to musi coś... Co ty robisz po tych schodach? Musi być coś superowego. Przynajmniej szczura zabiję, żeby mieć chwałę.
No dalej, wyłaź!
Tylko szczury wam zabijałem, wyluzujcie. Dobra, czyli nic tutaj jakby nie wskurałem. Ty kim jesteś? Benito. Benito, trzymasz jakiegoś więźnia tutaj za dość tutaj trudnymi drzwiami. O, czerwone wino, pięknie. Czyli 3 butelki mam na 100%. No nic, pogadam z tobą, trzeba.
Patrzysz na armaty? Cudeńka, prawda? Wyloty luf były odlewane specjalnie na tę wyprawę.
Nawet nie zauważyłem armat.
Mają lepszy zasięg niż większość armat pokładowych.
Fajnie.
Fajnie. Fajnie? To najlepsze działa stworzone w kalderze.
Jesteś kanonierem?
To takie oczywiste?
<laughs> Owszem.
Owszem.
Bezpośredniość. To mi się podoba.
O, wyszedłem na dobre.
Tak, naprawdę czasem mnie ponosi. Ale armaty są moim życiem. Uwielbiam je. A ty coś z morzem? Wyglądasz jak żeglarz.
Więc mówisz, że ciągnie cię do armaty. Spoko. Nie jestem piratem, służyłem kapitanowi.
Cholera. Też jest takie, no to jest inkwizycja, nie? I mógłbym powiedzieć, że pracuję dla inkwizycji, ale wyglądam jak pirat. Nie jestem piratem, no ale wyglądam jak pirat. Też służyłem kapitanowi, to w ogóle już mu powiem, że... Chciałbym, żeby mnie lubili z jednej strony, no bo chcemy, żeby nam pomogli, ale też Stalowobrody nie mógłby się dowiedzieć chyba teraz w tym momencie, że nie wiem. Takie te wybory, czy 3 mi dali, jakby dali 2, to by było trochę prościej. Dobra, jest to gość z inkwizycji, mógłby wiedzieć, że pracuję dla inkwizycji. Nie jestem piratem. Dobra, nie wiem, bądźmy szczerzy ze Stalowobrodym, bo lubię Patty,
Służyłem kapitanowi Stalowobrodemu.
Temu Stalowobrodemu?
powiedzmy.
Jesteś piratem. Uczestniczyłeś więc w bitwach morskich? Chciałbym kiedyś wziąć w takiej udział.
A, to nie wyszło tak źle tak naprawdę.
Służyłeś już na statku?
Myślałem, że będzie gorzej.
Oczywiście. W takich ciemnościach i przy takiej fali, w takiej sytuacji do dobrego strzału trzeba mistrzowskiego kanoniera.
Oj, źle.
Dlaczego te armaty są skierowane w stronę morza?
No nie wiem do czego, żeby strzelać do statków.
Mamy muszkiety, którymi trzymamy ich na dystans. A co jeśli nadpłynie statek? Wrona już próbował szczęścia, <laughs> bezczelny łajdak. Ale czarna Betty pogoniła ich i zatopiła.
Czy to wszystkie armaty?
No i pięknie.
Nie, na wieżach jest ich więcej. Widzisz? Możemy wziąć przeciwnika w dwa ognie.
No i teraz gdyby rzeczywiście ten harpun tytanów był na tym statku, to zatopili ten harpun <laughs> razem ze statkiem. O, halo, mogę zatopić ten statek. Dobra, nie chcę, przepraszam. Albo... Może z tej strzelę. Ciekawe, co się stanie. Bęk! <laughs> Wynocha! Z tego <laughs> miasta. I co, i teraz mnie wpuścicie do ten statek? No, wszyscy powinni poginąć. I tyle. Tu się wychodzi gdzieś, chyba dalej. Troszkę się ciemno też zrobiło. Zobaczmy, czy tutaj czegoś nie ma. Jest plaża, nie? Na tej plaży w sumie są skrzynie. Prawdopodobnie. O, już tutaj coś widzę, że leży. Więc może warto by było pozbierać. Drewniana skrzynia. Tak, 4 na 10. Czyli no pewnie coś tam już zdążyłem przeoczyć, ale przejdę tu kawałek. Tam jest skrzynia, którą mogę opędzlować. Spodziewam się piaskowych diabłów, tak jakoś, bo wątpię, żeby... O, albo krabów właśnie, w sumie też spoko. Akurat kraby można sobie pozabijać. Jest kokos na handel. 20 na 40. Cholera, no muszę zainwestować w te zamki, bo to tak nie może być. O nie! Przewracaj się. To się spamował. Dobra. No nie, już tyle. No. Prawie pięknie. O nie. Ej, zabije mnie. Trzeba wyczuć idealny moment, ale to jest ciężkie, bo przez to kolejkowanie, nie? Ja teraz tłukę. Dobra, wystarczy.
No i teraz by był dobry moment, ale... O, dobra. Udało się. Mogę się bronić przed potworami, to nie jest takie złe. O, jest X ze skarbem, wow. Chyba znalazłem przypadkiem jakiś skarb. Przy okazji mamy te skrzyneczki dalej. Muszla ostrygi. Co? Bystro ślepie? <laughs> Co to jest? Dobra, tutaj coś jeszcze leży, ukryte za krzaczkami. Dobra. Zobaczmy w takim razie ten skarb. Może coś ciekawego. Czy to jest któryś z mapy, którą gdzieś tam znalazłem? Być może. To był dość blisko i dość prosty do znalezienia. Jeden krab właściwie tylko na straży. A w środku? Zazwyczaj w skarbach są fajne rzeczy. Nawet dużo złota. Może jakiś artefakt.
Łatwizna.
Skarb na plaży. Ukończono. Okej. Jakieś doświadczenie, cokolwiek? A w środku mamy tak, nefryt, złoto, królewska maska, złoty talerz, to jest po prostu drogie, tak? Tak. No i trochę złota, czyli właściwie tutaj się obłowiłem, jeżeli chodzi o pieniądze. A tutaj coś jest, nie za bardzo. Tam chyba dalej nie ma co wchodzić. Pływają jakieś ryby. Dobra, no szkoda, że nie mam mapy, bo nawet teraz bym mógł się tam od razu do miasta pewnie przeteleportować szybko, zamiast iść na piechotę. Dobra, tam skrzynki braliśmy. Prześpię się, bo w sumie jest coraz ciemniej. I potem pójdziemy gdzieś wyżej. Poszukam gdzieś tego wina tak samo. No dziwne, że na przykład w magazynie nie było wina. Mogłoby być, to by było spoko. Armata. Tu zamknięte. Ciekawe, czego on pilnuje. W sumie nie dowiedzieliśmy się, a stoi jakby przy tym, nie? Tutaj było łóżko. Mam nadzieję, że nikt tu nie śpi. Strażnik sobie popija elegancko.
Co robisz?
Co robisz? A mogłem spać, okej. No nie, deszcz, burza. Cholera. No dobra, niech sobie pada, przynajmniej jest jasno. Ty masz coś jeszcze do powiedzenia? Nie, ty mnie uczysz dalej i tym podobne. Tam nie mogę. Proszę nie rób uników, jak nie chcę. Tutaj teraz nikt nie pilnuje, ale i tak tego nie otworzę. Dobra, idziemy po prostu wyżej. Dziwię się, że dalej nie ma żadnej mapy. O, tutaj może coś być fajnego. Tam widzę z daleka wino. Tu jest skrzynia. Zapasy żywności. Dobra, to zapasami żywności zawsze jestem uradowany. Tu widzę wino. Chyba czwarte to by było moje wino, także jeszcze jedno. Tutaj wręcz ewidentnie jest wejście do góry po coś. Ale chyba tylko cholera. Chyba tylko po prostu na ten górny poziom, więc równie dobrze mógłbym tutaj wejść normalnie. Hawkins tutaj jest przytrzymywany. Ale po kolei, po kolei. Nie chcę tak kurczę odbiegać tutaj od wszystkiego. O nie! Dobra, przeżyłem. Chociaż tyle. Robicie mi coś, jak wam zabijam indyczki?
Odłóż to, bo będziesz tego potrzebował.
Dobra. A jest ważne, żeby po prostu brać surowy drób. I troszeczkę chwały.
Halo?
Tak, młody człowieku. O co chodzi?
Jesteś kowalem?
<clears throat> Tak. Młotek, fartuch, kowadło. Przypomina ci to kowala? Kolejny idiota. Choć nie może być gorszy od tych protektorów. Nie dbają o swoją broń. To hańba. I kogo winią? Kto musi ją naprawiać?
Mogę jakoś pomóc. Złodziejstwo 25. No niestety. Brakło mi piątki.
A może jednak nie.
Co tu macie? Naucz mnie tajników.
Mogę jakoś pomóc?
Ty? Kowalem?
Mogę się nauczyć.
Najpierw naucz się stosownie ubierać, ale możesz mi pomóc z tymi mieczami.
Co trzeba? Aha. Po prostu może mnie... A co ty możesz mnie nauczyć?
No, chcesz poznać tajniki zawodu? Nie robię tego przecież. Nie próbuj się targować.
Okej. Wykuwanie miecza. Broń biała 6 by trzeba było mieć. Okej, czyli coś takiego. Co tu macie?
Co tu macie?
Nie lubię zwykłych oglądaczy. Kupujesz czy nie?
Jeśli są dobre, to
Nie spiesz się.
Dobra, dobra. No to pokaż, co masz do sprzedania. Piracka szabla. 35 do 50. Ej, to jest ładne. To jest lepsze. Broń sieczna też plus 10. Bułat. Okej. Miecz. Szpada. Broń kłująca tu 15. Oficerski miecz cierń sztormu. Ładnie to wygląda, ładnie się nazywa. Sztylety do rzucania, schemat szpady. Okej, można sobie samemu wytworzyć. Kurczę, ta piracka szabla wydaje się być fajna. Naprawdę tutaj tysiaka bym musiał dać. Sprzedam swoją za 500. Zastanowię się jeszcze nad tym. A w sumie sprzedam ci łup. I sprzedam ci, tak, perły. Może na razie nie. Właśnie, czy te perły się do czegoś przydadzą? Chyba... Co ja zrobiłem? Chyba nie do końca tak czuję. Chyba to jest tylko na handel. Ale na handel jest na pewno srebrny kielich, jeden, drugi, misa, złoty talerz, królewska maska raczej też. No tu nie wiem, czy coś z tego będę robił. Dobra, sprzedam ci też te perły. Mam teraz dzięki temu 2000. Szpony. Też raczej sprzedam. Skoro nie mam nic wytwarzać, to powinienem to sprzedać. Tak samo tu na przykład. O, wow, stałe efekty. Alchemikiem nie będę, ale to sobie zostawię. Korona bohatera też ma stałe efekty. To na przykład, to na spokojnie mogę sprzedać. Czaszko kwiaty, tak samo. Wszystkie. Krwawe korzenie. Też. Lilie duchów. To już przeczytałem, że po prostu nie będę alchemikiem, więc nie będę tutaj tego trzymał, bo nie ma po co, a za to pieniądze się na pewno przydadzą. Duszące pnącze tak samo. No i trzy koła mamy dzięki temu. Tylko te stałe efekty sobie zostawiam, nie? Bo to może potem zjem czy coś takiego. To się jeszcze zobaczy. Okej, nic więcej nie masz. Niestety mapy też nie miałeś. Za to nie patrzysz, czy ktoś cię tutaj nie obrabia w domu, więc zrobię to ja po prostu.
Jeżeli jest cokolwiek do kradnięcia, może chociaż skrzynia. 3 na 30. O, czerwone wino. Dobra, mamy 5 czerwonego winka. Także dalej będziemy zwiedzać w następnym odcinku po prostu. Wydaje mi się, że to dobry pomysł. No, tak jak mówię, tutaj jest sporo tego gadania, więc dużo się na pewno nie będzie działo. Chociaż historie tutaj są ciekawe, ale jak mamy to... O właśnie, jeszcze tu oddam.
Mam wino, które chciałaś.
Wiedziałam, że mnie nie zawiedziesz, kochanie. Nie martw się, dla ciebie wszystko. Wezmę tyle butelek, ile tylko uda ci się znaleźć.
Okej, czyli jeszcze mógłbym jej coś dawać? 500 zł aż dostaliśmy, to jest piękne. Aż bym sobie wydał może w coś. W jakieś umiejętności, ale dobra, może nie w te. W kowalstwo też nie. Trzeba by jeszcze kogoś znaleźć, może od walki czy coś takiego. Albo od złodziejstwa, żeby te 5-10 punktów się na przykład nauczyć, bo trochę żal, że nie mogę kompletnie nic tutaj robić. Tutaj nikt nie patrzy. No, na 40, nie? Także dupa. Tu jest wino. Tak czy nie? Nie, to jest tylko zwykła ta. Dobra, to szybko przebiegniemy. To są twoje oswojone guźce, to nie będziemy raczej z nimi walczyć. Skrzynka. Widzisz to? Chyba nie widział. Tu przynajmniej mogę otworzyć. Uwaga. Zaskoczyło. Tu też zaskoczyło. Zaskoczyło. Nie wiem, no to takie dziwne jest. Tak naprawdę wystarczy, za każdym razem musiałem tylko przesunąć tak i tak. W prawo i w lewo i tyle. Pochodnia grog. No nie było też tutaj jakoś dużo rzeczy, ale spoko. Złota koniczyna. Tu jakieś rzeczy leżą? Nie za bardzo. I robotnik jest. No to dobra, jeszcze z tobą pogadam w takim razie.
Szukasz Tita? To ja, rzeźnik Tito.
Pewnie mapy nie masz, no ale...
Myślisz, że potrzebują rzeźników?
Raczej tak, jeśli zależy im na najlepszym mięsie. Jeśli jesteś głodny i masz trochę złota, mogę ci pomóc.
Masz tylko mięso?
Broń możesz kupić od Kowala lub u Webstera. Ale jeśli szukasz wieprzowiny...
Jasne.
Tylko wieprzowiny?
Mniej więcej. Nie moja wina, stary, tylko przydziałów. Ale mogę ci zrobić ładny zestaw. Steki, mielone, flaczki, same pyszności.
<laughs> Akurat nie jestem głodny. Mięso w paczce za stówkę.
W porządku, wezmę mięso w paczce.
Biorę. Jasna sprawa.
Wszystko zostanie między nami, dobra?
Paczkowane mięso otrzymano. Co to jest w ogóle? Jako co to jest tutaj? Jako łup? Nie można sprzedać. Okej, być może to jest do jakiegoś zadania. Także po prostu to kupiłem za stówkę i fajnie. I będziemy rozmawiać, tak, tutaj mamy wszystko ogarnięte. Chcę to ogarnąć po kolei, żeby na pewno nikogo nie przeoczyć. Będziemy szli po prostu dalej, ten koleś potem wyżej. A tymczasem dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, napiszcie cokolwiek. No i możecie pisać oczywiście dalsze rady, na przykład gdzie znajdę mapę, bo to w sumie moglibyście mi powiedzieć, jeżeli da się tutaj gdzieś znaleźć. Powinno się dać. No nic, do zobaczenia w kolejnym odcinku, trzymajcie się, cześć.